Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
Jeśli chcemy żyć w pokoju i szczęśliwi, musimy w każdym przeżyciu naszym odkryć Jezusa Chrystusa. Dzieciństwo, młodość wielu ludzi to jest burza, trzęsienie ziemi, gwałtowne cyklony agresji, odrzucenie, rozbite rodziny, obojętność, upiorne wspomnienia, awantury, koszmarne przeżycia, ciemność. Nie tylko taki paluszek tam groził czasem. Z trudnością musieli ukrywać się tacy ludzie po jaskiniach, uciekać do innego pokoju, zamykać się w łazience, mieszkać u babci przez tydzień, bo strach było wrócić do domu, wchodzić ze strachu pod stół, ukrywać się w sobie, uciekać z domu, uciekać w nałogi, uciekać w grzechy, w jaskinie uzależnień, uciekać przed burzami, trzęsieniami ziemi w domu, gromami, które sypały się z ust ojca, matki, rodzeństwa, środowiska. Ale zawsze gdzieś w tym wszystkim była ta jaskinia, a w niej głos Boga. Boga Ojca. Łagodny dotyk Jego dłoni, ciepłej i kojącej, która podtrzymywała. Życie jest kolekcją ran. Właściwie nie powinniśmy mówić, ile mamy lat, tylko ile zranień. I to byłoby właściwsze, to by nas lepiej określało. Życie uczyło nas przystosowania do najbardziej nieprawdziwej strony, bo żeby przetrwać, musieliśmy często też uciekać w kłamstwo, w udawanie, w milczenie, w krzyk, w grzech, w nienawiść, w tłumioną sercu, w seksualność. To wszystko w nas jest. Życie nas wytresowało do tego, żeby żyć w taki sposób, żeby się nie dało żyć. Zmuszano nas do stawiania sobie bardzo wysokich wymagań, albo zupełnie głupich i w końcu sami nauczyliśmy się być dla siebie zbyt wymagający, czyli po prostu jacy niemiłosierni. To jest tak jak z tym rowerzystą. Pewien człowiek chciał się nauczyć jechać na rowerze, wsiadł na rower i jedzie. Zrobił jakieś tam dwa obroty na tej przekładni, upadł, no bo jeszcze nie umiał jeździć. Skąd miał się nauczyć? Z książek? Trzeba próbować, nie? Ale on upadł na tym rowerze i pierwszą rzeczą, którą zrobił, wstał i sklął swoje nogi. Później wziął kija i zbił się po kostkach. I mówi, musicie mi być posłuszni. Ja nie rozumiem, dlaczego wy nie umiecie jeździć.
Upewniony tym pobiciem wsiadł znowu na rower i dalej próbuje jechać, już pewny, że tym razem mu wyjdzie, bo przecież nogi dostały odpowiednią porcję i będą chyba już umiały jeździć. Ale jeszcze gorzej im poszło. Znowu wywalił się na prawą stronę, już tym rozjuszony tym, że nogi mu są nieposłuszne i że nie umieją jeździć na rowerze, jak to jest w ogóle możliwe. Wziął jeszcze większy kij, grubszy i tym razem zbił się aż do kolan. Aż krew pojawiła się na jego nogach. Poranił się strasznie. Znowu siadł na rower, mówi, no teraz to już chyba mi pójdzie. Ale było jeszcze gorzej. Ledwie siadł, od razu upadł. Znowu wziął sobie taki wielki kij, tym razem już prawie dechę. I tak się bił, że połamał sobie nogi. I był zdziwiony, że nie może siąść na rower. I miał do siebie żal i pretensje. Nie mógł sobie tego wybaczyć, że mu tak życie nie wychodzi. Rozumiecie, co chcę powiedzieć? Że my tak samo się czasem zachowujemy, że jak nam coś nie wychodzi, to sobie jeszcze bardziej przeszkadzamy przez to, że się za to niszczymy, że nam coś nie wyszło. Niektórzy ludzie już uwierzyli w to, że naprawdę są niepotrzebni na tym świecie. Bóg mówi, przestań w takie rzeczy wierzyć. Ja cię kocham, ja cię stworzyłem, ja cię zbawiłem. Czy to do ciebie nie dociera, że mi na tobie zależy, że jesteś dla mnie skarbem? Bo co większość z ludzi tak naprawdę myśli o swoim życiu? Że jest bez sensu, że się nie uda, że życie moje jest bezwartościowe, że jestem nikomu niepotrzebny, że się zawsze czuję winny, że tak naprawdę to uważam, że jestem godny jedynie odrzucenia, albo też robię wszystko, żeby przed tymi przekonaniami uciec, wysilam się, żeby być najlepszym we wszystkim, żeby nikogo nie urazić, żeby nic nie zepsuć, żeby nie narazić się nikomu, żeby wszystkich zadowolić za wszelką cenę. Boję się nawet objawić nawet złości, zmuszam się, żeby być zawsze dobrym. W końcu czynisz sobie największą mroczną krzywdę i mówisz, nie wolno mi być takim, jakim jestem. Oto zjawa z twojego wnętrza. Większość ludzi uważa, że jest nic nie warta, że jest tak naprawdę na tym świecie niepożądana, niechciana. Wielu uważa, że jest śmieciem nawet, że jest piątym kołem u wozu. Ale pomyśl, co zrobiłby kierowca bez piątego koła u wozu? Przecież piąte koło jest zapasowe. Jeśli na razie ktoś cię wsadził do bagażnika swojego życia i uważa, że jesteś piątym kołem, poczekaj, on też pęknie. Wtedy przyjdzie po zmianę.
Nie jesteś na tym świecie niepotrzebny. Nie jesteś. Być może tylko nie odkryto w tobie tego, co Bóg w tobie złożył. Nie możesz żyć niewiarą w siebie. Ulegnij miłosierdziu Boga i uwierz w to, że twoje życie ma wielką wartość. Bóg o tobie nie zapomniał. Jezus dziś chce zobaczyć w tej zjawie, żebyś ty zobaczył w tej zjawie Jego samego. Żebyś zobaczył w całej burzy niszczącej twoje przekonania o samym sobie Bożą dłoń łagodnej miłości troski. On chce, żebyś w tym chaosie przekonań o sobie samym, który ukrywasz w swojej jaskini serca, w swojej mrocznej duszy, żebyś usłyszał Jego słowo takie. Przypomniałem ci, co naprawdę myślisz o sobie. Ale uczyniłem to, moje dziecko, nie po to, żeby zadrwić z ciebie, żeby cię zranić, lecz żebyś wreszcie usłyszał, co ja o tobie myślę i żebyś w to uwierzył bardziej niż czyjekolwiek słowa o tobie. Przede wszystkim, moje dziecko, to sobie przypomnij, że jesteś tyle wart, ile zapłacił za ciebie mój syn. A ile Jezus zapłacił za ciebie? 20 srebrników? Czy 30? Nie. On zapłacił za ciebie $1 000 000? A może miliard euro? Ile za ciebie zapłacił Jezus? Powiedz ile. Z sobą. Ile to jest miliard euro? Nie da się tyle zebrać pieniędzy, żeby móc odkupić odkupienie od Jezusa. Nie da się. A On to zrobił dla ciebie. Jesteś Jego skarbem. Kiedy Bóg patrzy ci w oczy, mówi: mój skarbie, mój skarbie. Jest taka przypowieść w Ewangelii Świętego Mateusza, która mówi o kupcu, który sprzedał wszystko, by sobie kupić tylko jeden skarb, który był zagrzebany w błocie. Brudny ten skarb był. Ale on odkopał ten skarb jak trumnę, otworzył i powiedział: mój skarbie. Który mąż po 20 latach po śmierci swojej żony, w momencie, kiedy dokonują ekshumacji, otwiera trumnę i patrząc na to, co jest wewnątrz, mówi: mój skarbie. On już tego wtedy nie powie. On zatka sobie nos. Natomiast, kiedy mój Pan i twój Pan stanie w dniu zmartwychwstania, otworzą się nasze groby, On powie: mój skarbie. I wiesz, co się stanie? Naprawdę wstaniesz i będziesz wyglądał lub wyglądała jak skarb. I to dzięki temu, że On umarł. Tak cię kocha. Tak ma miłosierdzie. I ty już w życiu może nieraz doświadczyłeś lub doświadczyłaś tego, że z różnych rodzajów śmierci Pan nas wybawiał. Z sytuacji bez wyjścia. W moim życiu było tego już wiele razy i w twoim na pewno też. Że były takie zapętlenia życiowe, że wydawało nam się, że już umrzemy. I wyszliśmy z tego. 3 razy uciekłem dosłownie śmierci. A 4. raz mam zamiar uciec z cmentarza.
I chwała mojemu Panu, bo On jest właśnie mocny to uczynić. Mój skarbie mówi do ciebie. Może wreszcie uwierzysz, że Bóg pamięta o tobie, że Bóg cię kocha. Co myśli o tobie Bóg? Jesteś na świecie, bo nawet jeśli nie byłeś chcianym dzieckiem, to chciał ciebie Bóg. Tak bardzo, że zaryzykował twoje istnienie. Mimo tego, że wiedział, co cię może spotkać i mimo tego, że twoi rodzice być może cię nie planowali, ale planował cię Bóg. I On przedarł się przez opór rodziców, bo mu zależało na kim? Na tobie. Jesteś chciany przez Boga. Chwała Mu za to. Powiedziałem, że może dotąd myślałeś lub myślałaś, że jesteś piątym kołem u wozu, że zawadzasz tylko innym, że czujesz się niepotrzebna nikomu lub niepotrzebny. Ale pomyśl, jeszcze raz sobie przypomnij to piąte koło. Jak ono jest potrzebne, chociaż jest może nieużywane, ale jak ono jest potrzebne. I tak może być z twoim życiem, że teraz jeszcze nie widzisz, do czego jesteś potrzebny. Ale może przyjść taka chwila w twoim życiu i przyjdzie, że inni bez ciebie się nie obejdą. I że nawet będziesz prosił Boga o to, żeby powiedzieć Mu tak. Tak Mu będziesz mówił: Panie, już spraw, żebym nie był tak potrzebny innym. Tak będzie z twoim życiem. Może myślisz, że masz nieudane życie, ale nieudane życie ziemskie jest często udanym życiem w duchu, udaną wiecznością. Wszyscy święci mieli nieudane życie, wiesz? I życie Jezusa na czele było też życiem nieudanym. On zrobił z tego ideał. Ideał nieudanego życia. Ideał z nieudanego życia, rozumiesz? Jeśli twoje życie jest nieudane, to jest idealne, bo jest Jezusowe. Wierzysz w to? Takie życie uczynił wzorem dla nas. Był przegrany mając 33 lata. Być może jest tu mężczyzna, który ma 33 lata i jego życie jest przegrane. On może powiedzieć, jestem taki jak Jezus. Może myślisz, że jesteś pusty wewnątrz, że masz pustkę w sercu, że nic w tobie nie ma, ale przecież tylko pustka przyjmie pełnię, prawda? I tylko puste serce, i puste życie, i puste myśli, i pusty człowiek może najpełniej przyjąć Boga.
Jeśli przebaczysz sobie i innym, jeśli pogodzisz się z tym, co się już stało, jeśli podasz rękę wszystkim swoim wspomnieniom i założysz album z nieudanymi fotografiami. Nie bój się swojego życia, ono jest piękne, chociaż wydaje się może nieudane. Jesteś potrzebny na tym świecie przede wszystkim Bogu po to, aby mógł ciebie kochać. I Bóg nic innego nie chce od ciebie, tylko tyle. On chce ciebie kochać. Wystarczy mu. Pozwól mu na to. Bóg pamięta o tych, o których inni zapomnieli. On nie pomija tych, których wszyscy pominęli. On wywyższa poniżonych i ostatni są dla Niego pierwszymi. Nie zapomnij o tym.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.